Siemanko widzowie, dziś będziemy wozić ludzi taksówką. Jesteśmy taksówkarzami. Jestem taksówkarzem. E, Ja sobie w tą grę trochę grałem. Mam trzy tysiące kasy. E, Bierzemy sobie samochód. Ja mam B M W E czterdzieści sześć. Wiadomo, że chodzi o B M W. Trochę, trochę dziwnie mi się gra e, w tą grę, jak e, wchodzi się e, do samochodu F. E, Ja bym wziął e, gwiazdkę jeden siedem, bo e, w, e, gwiazdki jeden siedem to po prostu e, są bardzo dobre, ale wiadomo, mogę mieć lepszy. O nie, nagrywanie mi trochę zasłania. Ale dobra, jakoś pojadę. Jakoś pojadę. Dobra. Widzę, widzę, dobra. Będzie łatwo. Nawet fajnie będzie tak grać się z takim challenge'em, że na przykład właśnie nagrywanie mi to zasłania, ale w sumie nawet to jest taki challenge trochę na filmie. Ale nieważne, będziemy wozić ludzi, e, dowozimy e, cywila. Gdzieś, nie wiem, e, nie wiem co to jest, to jest jakieś miasto czy coś. A, i to, i to tutaj trzeba. Dobra. Tutaj e, macie e, tak jakby e, e, zadowolenie i na przykład można mieć nawet kasę razy dwa. Razy dwa. dwieście kasy dostaliśmy. Tutaj są ludzie, którzy mają siedem cztery gwiazdki, no. Oj, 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 no. Najmniej to chyba jest chyba z trzy gwiazdki tutaj, ale nieważne. osiem, trzy, sześć. O, dwa, dwa, osiem było, ale limit mamy na dwa, cztery chyba. E, czy ja cię kliknąłem do garażu. E, gdzie, co się stało? Czemu, czemu, czemu e, ten spadłem? E, aha. Tak, dwa, dwa. E, to znaczy dwa, cztery mówiłem, a jest dwa, dwa. Dobra. To idziemy i będziemy wozi-, wozić ludzi jako taksówkarz. E, wy oczywiście też możecie zagrać w tą grę. Link jest w opisie. A i e, wspominam, jest konkurs na peta w Pet Simulator X, który ma e, siedemdziesiąt trylionów mocy. E, I po prostu e, ja go rozdam e, zwycięzcy.
Zasady konkursu są takie, jak oglądaliście wczorajszy film, to wiecie. E, wystarczy zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę pod tym filmem i e, napisać, w, to znaczy w komentarzu napisać, jaki macie nick. I jeszcze e, trzeba, e, to znaczy trzeba e, dołączyć do mojej grupy. Link też macie, macie w opisie. E, I no tyle. I dostanę tego peta od mojego kolegi i e, rozdam komuś. I, ciągle jeżdżę, a nie mogę znaleźć kogoś, kto ma przynajmniej dwie gwiazdki. No. Ach, trzy dziewięć, naprawdę. Siedem gwiazdek. Chyba sobie żartujecie. Osiem gwiazdek. Sześć, sześć. Naprawdę. Są takie, takie ziomki, co mają tyle gwiazdek. Ej. Dziewięć gwiazdek. Chyba sobie żartujesz. Żartujecie. Osiem, cztery. Pięć, pięć. Jeden, dwa. O ja cię. Pojadę sobie gdzieś indziej tutaj pod spawna. Okej. Sobie poszukamy kogoś. Tutaj może. Ajajaj. Dobra. O, jeden osiem ziomek ma. Dobra, super. R. E, WhatsApp. E, dobra. I sobie tutaj zawrócimy driftem i jedziemy. Ziomka dowieziemy. Nawet się zrymowało. <laughs> I e, gdzie on chce? Dobra. Tutaj. Teraz skręcić tu. I teraz tam jechać i tutaj tu skręcić i... Nie, tutaj skręcić. Dobra, nie zmieniło się na czerwone, ale wiadomo. Tutaj, tutaj można przejeżdżać na czerwonym albo coś. Jakieś prawa łamać, pewnie, pewnie będzie słychać jakieś, nie wiem, szturchnięcie, bo uderzyłem przez przypadek w mikrofon. Tam chyba był ziomek chciał ten, żebym ja go tam właśnie e, zawiózł. Więc sobie zadriftujemy, e, pojedziemy tak, driftem i Cyk. Tutaj drift. I teraz tylko trzeba wjechać, najbardziej problematyczna rzecz. Dobra, okej. Thanks, nice car. Dzięki, ziomek. W ponad minutę go dowieźliśmy. E, super. Ajajaj. Gdzie, gdzie są ziomki z wyższymi gwiazdkami? No, takich wysokich gwiazdek to ja nie chciałem. Spadaj. <laughs> Nie no. Dobra. Musimy znaleźć kogoś, kto ma jakieś gwiazdki takie trochę e, większe, a nie takie e, wysokie. I nie takie za małe. O, tutaj, co, tutaj jest bardzo, e, bardzo e, duże takie osiedle. Tylko że ludzie tutaj mają pięć gwiazdek. Ale może wjedziemy tu. Tu gdzieś kogoś się znajdziemy. I jedziemy, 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 jedziemy. Tutaj są kontrolki chyba, tak? Controls. Chwila. H, G, Shift Space. Co to spacja? Spacja to chyba jest e, turbo doładowanie takie. Jedna gwiazdka. Dobra, sobie pojeździmy. Poszukamy ziomków, co mają tak po dwie gwiazdki. Albo jeden siedem, jeden osiem. Jednak lepiej jakbym jechał tutaj. O! I tutaj właśnie sobie e, poszukał ludzi, którzy mają jeden osiem, o, jeden osiem. Dobra. Bierzemy. Citizen. S A P. Osoba. Osoba tutaj jest. Nie wiem, czy to jest osoba. W ogóle chciałem, chciałem e, nagrać odcinek z Firefighters, e, ale będzie jutro. A Firefighters będzie bardzo ciekawym odcinkiem, e, dlatego, że mam ciekawy pomysł. Więc możecie czekać i wtedy zobaczycie, na czym będzie polegał ten film, o ile zobaczycie. E, ten film mój, wiadomo.
O, pojedziemy tu. Driftem. Jedziemy tutaj, do góry. E, dobra, tutaj trzeba skręcić. W ogóle to jest to takie rozmazane, a później jadę i jest git. Dobra, jedziemy, nieważne, nieważne. E, dobra, jedziemy tutaj. E, teraz tu trzeba. Później tam. I tutaj są e, <clears throat> ludzie tacy. O, i drift. Prawie kasę razy dwa byśmy mieli. Ale nie będzie, szkoda. Dobra. Thanks for the ride. Dobra. Odcinek trwa dziesięć minut, a zarobiliśmy bardzo dużo. Ostatnio jakoś krótkie filmy tak e, e, się robią. Wyjedź. A spacja to chyba drift też. Aj. Tak? Spacja to drift? Tak. Spacja to jest też drift. Czyli e, można spacją driftować. Fajnie. Mi chyba jest to wygodniej spacją albo shiftem. Nie wiem. E, mi chyba jest e, wygodniej shiftem. Jak napiszecie w komentarzu, e, czy wam jest wygodniej klikać spacją czy e, shiftem, to przypnę wam serduszko w komentarzu. Jak oczywiście w tą grę zagracie. Bo wiadomo. O ile, pamię- o ile już graliście. I o tym wiedzieliście, bo wiadomo. Każdy nie, może nie wiedzieć tego, że o, da się tak driftować. Ja cię... Ziomek ma dwa, dwa, cztery, a my mamy e, limit na dwa, dwa. Ja cię... Dobra. To będzie na tyle, widzowie. Pa, pa. Nara.